Siema, witam wszystkich, ja jestem Jabłodwa i witam was już drugi raz dzisiaj. I ponieważ dzisiaj wam pokażę sklep w Fortnite'ciku, więc co, jest jeszcze 20 sekund, więc co, zostawcie szybciutko subika, jeżeli chcecie zostawić, jeżeli chcecie zobaczyć sklep, no i oczywiście łapeczkę w górę, i że jak wam się ten film spodoba, mogę wam to nagrywać częściej. A więc co, my tu lecimy, 3 sekundy, nowy sklepik. Uuu, ale fajny. A więc tak, dobra. Nowość. Świąteczna napastniczka. Bardzo fajny skinek. Może bym sobie takiego kupił. Radosny toporek. Tu jest taki plecak z po prostu toporem. Fajny skinek, fajny, fajny. Za 1200 myślę, że bardzo fajny. Stara, dobra siekiera. No to jest taka siekiera, jak właśnie tam była na tym plecaku, tylko że to jest kilof. Bardzo fajny kilofik. Za ile on był? Za 500 to bardzo fajny kilof. Shoes. Też nowy skinek widzę. Bardzo fajny też. Bardzo fajny skinek. Taki zimowy, no. I tu wesoły wspinacz, to jest taki plecak. Też spoczko. Tu mamy do niego kilofy. Ostrza tundry, też fajne. Tutaj mamy już z poprzedniego sezonu skina. Już nie jest on świąteczny, czyli niszczycielka serc. To nie jest jakiś świąteczny skinek, ale fajny, ma tu dwa style, taki i taki. Według mnie ładniejszy jest ten czarny, ale no. Plecak też ma spoko i plecak chyba też ma styl, no. Też ma. Plecak chyba bardziej mi się podoba biały ogólnie, albo czarny, no nie wiem, dobra. No, czarny ładniejszy chyba. No i co, fajny skinek za 1200. I tu jest szykana, kolejny skin za 1200. Same dzisiaj skiny za 1200. I tutaj ona ma cztery style. Taki, taki, taki i taki. No, fajny skinek, lecimy do kolejnego. Ścigacz, on też ma cztery style, taki, taki, taki i taki. Jak on tu wygląda. Tu wysokooktanowy kilof, wysokooktanowy, jaka nazwa. Cztery też ma style, taki, taki, taki i taki. Chyba najładniejszy jest ten. No i to wszystko z wyróżnionych. Teraz oferty dnia. Uuu, ale fajne. Dobra. O, fajne. Cyklo. Cyklo.
Fajny skinek. Zwichrowany płaszcz, to jest do niego plecak, taka peleryna. Dalej mamy tłuka. Bardzo fajny skin. On ma dwa style, znaczy on ma cztery style, co ja gadam. Taki, taki, taki i taki. Według mnie najładniejszy jest ten zwykły, ale no ten. I tu jest bardzo fajny plecak do niego, który ma trzy style. Taki, taki i taki. Fajniutki plecaczek i w ogóle skinek. Drobiowe. Bardzo fajne kilofy, mi się bardzo podobają. Nowe, to jest nowość. Fajny. Tu dabowanie. Co, tylko jeden? Świąteczne wypieki. Oj, to jest nowe spadanie. Bardzo fajne spadanie. Różne takie jakieś choinki, ciastka, fajne. Strzały z palców. O, też fajna emotka za 200 i to tyle z ofert dnia. No i tu mamy czas świąt. O, powrócił fala dla rybek, najeźdźca pierniczka, wypiekany wojak, słodki strzelec, lotnia z piernika. No, oni powrócili. O, elfka powróciła, świąteczna renifer najeźdźca. No to oni byli jeszcze wczoraj. O, łupi orzech wrócił. Bym chciał w sumie łupi orzecha. No tu wam nie będę pokazywał, bo to już było wcześniej w sklepie. O, patrzcie, ile tu jest stron sklepu. No tu wczoraj do sklepu wszedł taki pakiet właśnie. No i co? Bardzo fajne. O, słodziak wrócił. Grimbles, przytulka, śnieżny śmiałek, rozpakowane. Wszystko wróciło, widzowie. Świąteczny wojak, wszystko. Tutaj. Łupi orzech, pan miętowy, tutaj komando gwiazdka, strażnik świąt. Wszystko tutaj wróciło, a więc no, czekajcie, a więc to było na tyle. Jezu, no i znowu to się odpaliło, ja nie wierzę. No i to było na tyle w tym dzisiejszym odcinku. Siema.